Chyba Bydgoszcz się pogodził z Toruniem, bo w Bydgoszczy sprzedają toruńskie pierniki. Święta tuż, tuż, jedziemy do Bydgoszczy, mam parę rzeczy do zrobienia i przy okazji odwiedzimy tam jarmark świąteczny. Zapraszam do oglądania. Jesteśmy w Bydgoszczy kilka razy w roku, ale to jest pierwszy raz, kiedy będziemy w okresie przedświątecznym. Ostatni raz byliśmy latem tego roku. Szczególnie wtedy podobał mi się teren Wyspy Młyńskiej i Młynów Rotera. Bardzo fajne miejsce. Nagraliśmy też o tym film właśnie o Bydgoszczy. W opisie jest link, polecam zajrzeć. Ciekawy jestem, jak to wygląda teraz, przed świętami. Tym razem będziemy spać w hotelu Sowa. Też jestem bardzo ciekawy, ponieważ wiele słyszałem dobrych opinii na temat tego hotelu. Podobno też jest bardzo dobra restauracja włoska przy hotelu Sowa. Nazywa się Pizzeria Dolce Vita. Mamy koleżankę, która często jeździ w delegację, też jest często w Bydgoszczy i poleciła nam, aby zjeść tam gnocchi. Może spróbujemy, zobaczymy. Dawno nie jadłem dobrych gnocchi, także może to być dobra okazja, żeby spróbować.
O, mało ludzi jest.
Dojechaliśmy do Bydgoszczy, gdzie zatrzymaliśmy się w hotelu Rezydencja Sowa. To jest dosłownie centrum miasta. Jeśli interesuje Was ten hotel, to nasze wrażenia i room tour znajdziecie w filmie, do którego link znajduje się w opisie. Dajcie znać, czy znacie ten hotel i czy Wam też się podoba. Cześć, jesteśmy w Bydgoszczy. Udało mi się zająć najlepsze miejsce na jarmarku świątecznym. Zapraszam Was do obejrzenia całego odcinka. Pokażę Wam, co można tutaj dobrego zjeść, co można dobrego wypić, co można tutaj kupić. Obejdziemy cały stary rynek, pójdziemy na most i na Wyspę Młyńską. Także zapraszam do oglądania.
Witajcie w pięknej Bydgoszczy, tak, to ja, wasz świąteczny łoś. Bydgoski jarmark świąteczny dzieje się na moście staromiejskim, na placu teatralnym i na Starym Rynku. W tym roku mamy także niespodziankę. Bardzo dużo atrakcji dzieje się na pokładzie barki Lemara. To ta wielka barka na Brdzie, tuż obok Spichrzy. Zajrzyjcie tam koniecznie.
Bydgoski Jarmark Świąteczny. Wesołych świąt! Ho, ho, ho!
Proszę bardzo, toruńskie pierniki w Bydgoszczy. Chyba się pogodzili. Kupiliśmy sobie churrosy na jarmarku w Bydgoszczy. Taka porcja to jest większa, średnia, ale większa niż ta minimalna. 25 zł za same churrosy plus 5 zł za nutellę. Sprzedawca nazwał to sosik. 5 zł za sosik, czy albo była do wyboru Nutella, cynamon albo cukier puder.
Nie, zapłaciliśmy 35.
A, 35. Bardzo smaczne, ale czuć, że to nie jest zrobione przed minutą, nie? Tylko już trochę to leży. Moim zdaniem spoko. Ale kolejki do tego nie było. W ogóle na razie to się wszystko rozkręca. Nie ma jeszcze nigdzie kolejek. Zauważyłem, że sprzedają tutaj frytki, watę cukrową, corn dogi, churrosy, trochę grzanego wina, pierniki toruńskie. Chyba Bydgoszcz się pogodził z Toruniem, bo w Bydgoszczy sprzedają toruńskie pierniki. Jakaś kiełbasa chyba też była.
No. Ale churrosy dobre. Idziemy przejść dalej. Słuchajcie, subskrybujcie mój kanał. Zobaczycie więcej takich wyjazdów, więcej recenzji hoteli, więcej wycieczek na jarmarki świąteczne. Będziemy jeszcze w Gdańsku i we Wrocławiu. Teraz czas na Ciebie. No i co, zjadliwe, co?
Mhm. Smaczne.
Zobaczycie teraz przebitki z mostu Jerzego Sulimy-Kamińskiego i placu teatralnego, czyli ta strona Brdy. Obejrzyjcie sobie spokojnie, co jest na jarmarku, co tutaj można kupić, a następnie pokażemy Wam, co zjedliśmy w pizzerii Dolce Vita.
Gdy poza tym nie liczy się nic. O, masz to, co chcesz, bo ty mówisz i masz, lecz paradoks jest w tym, że nie cieszy cię nic. Nie domyślasz się, że cały problem w tym jest. Mówisz i masz, może czas i ty zważyła się. Ty lubisz grać, to jest fakt, a wiesz, dość mnie ciągnąć, bo człowiek jak rzecz cenę ma. Ty wiesz, za ile go można mieć. Cała twoja uroda i blask to zasłona, gdy za nią chcesz kryć. A choć widzę, że miłości ci brak, nawet nie wiesz, jak smakuje jej łyk. O, masz to, co chcesz, bo ty mówisz i masz, lecz paradoks jest w tym, że nie cieszy cię nic. Nie domyślasz się, że cały problem w tym jest. Mówisz i masz, może czas, poza tym nie liczy się nic. O, masz to, co chcesz, bo ty mówisz i masz, lecz paradoks jest w tym, że nie cieszy cię nic. Nie domyślasz się, że cały problem w tym jest. Mówisz i masz, może czas i ty zważyła się. Ty lubisz grać, to jest fakt, a wiesz, dość mnie ciągnąć, bo człowiek jak rzecz cenę ma. Ty wiesz, za ile go można mieć. Cała twoja uroda i blask to zasłona, gdy za nią chcesz kryć. A choć widzę, że miłości ci brak, nawet nie wiesz, jak smakuje jej łyk. O, masz to, co chcesz, bo ty Jeśli masz, idź po radość i śmiech, żeby cieszył się nic. Niech pomyślę się, że cały problem jest. Mówisz i masz może czas, że wszystko było po coś. Widać, że to nie uwierz mi na słowo, trochę tobą też. Jestem tu i lepiej jest. Lepiej jest. Jeszcze nigdy się nie czułem sobą tak, już myślałaś, że mnie dobrze znasz. Jeszcze nigdy się nie czułem sobą.
Byliśmy przed chwilą na kolacji przy rezydencji Sowa. Knajpa się nazywa, a właściwie to jest Trattoria Pizzeria Dolce Vita. I słuchajcie, wzięliśmy sobie gnocchi, ja w sosie śmietanowym z salami pikantne z pomidorkami koktajlowymi. Olga wzięła z pomidorami suszonymi zapiekane w piecu. I jedno i drugie gnocchi było bardzo smaczne, przede wszystkim było bardzo gorące. Podali nam je też szybko, dosłownie po 5-10 minutach wszystko było gotowe. Właśnie to jest zaleta, kiedy jesteście na przykład we dwójkę i zamawiacie tą samą bazę dania, czyli my wzięliśmy gnocchi i w sumie oboje dostaliśmy to i to dosyć szybko. I naprawdę, słuchajcie, było bardzo smaczne. Zaraz Wam pokażę ceny.
Paragon w sumie na cały rachunek wyszedł 133 zł. Mieliśmy dwa razy gnocchi i dwa razy herbatkę zimową, taką rozgrzewającą, fajną, z konfiturą różaną, z cytrynką, z cynamonem, z imbirem i z goździkami. Bardzo to było smaczne. Moim zdaniem to jest fajna restauracja. Jeżeli zatrzymujecie się w rezydencji Sowa, czy chodzicie po Starym Mieście, tutaj po rynku i Starym Mieście w Bydgoszczy, to myślę, że warto się tutaj stołować. Wziąłem też inni ludzie brali pizzę. Ja się też zastanawiałem, czy nie zjeść sobie pizzy, ale tak nie chciałem się za bardzo zawłóczyć na wieczór, bo jeszcze trochę pochodzimy, ale tam chłopaki, którzy siedzieli za Olgą, wzięli sobie też taką pizzę z ndują, widziałem, była. Bardzo ładnie wyglądała. Może następnym razem sobie tę pizzę skosztuję. Nasza koleżanka, Kangur, na nią mówimy, to jest Ola. Ona właściwie nam dała takie hasło i zachęciła nas, żebyśmy sobie tutaj przyszli zjeść. Ona mówiła, żeby w ogóle spróbować tutaj jeszcze tiramisu, ale my po tych churrosach hiszpańskich z nutellą już totalnie nie mamy siły na słodkie. Dwa razy Olgę pytałem, czy chce zjeść coś słodkiego, to mówiła, że nie. Wiecie jak to jest. Pierwszy raz, jak się kogoś pytasz, czy chcesz może deser, ta osoba zawsze mówi, że nie, a dopiero za drugim razem się przyznaje i mówi, że chce. I wtedy, ale tutaj za drugim razem Olga też powiedziała, że nie chce tego deseru. To już odpuściliśmy. Herbata była słodka, także taką chęć słodyczy po obiadku mieliśmy zapewnione. Dobre jedzenie tutaj było, naprawdę, to możemy polecić. Idziemy dalej. Koledzy po fachu.
Chodź, zobaczymy do tego samochodu, co to za telewizja jest.
No można się trochę ogrzać tutaj. Zimno się zrobiło, co?
Wiecie co, chyba ten łoś coś kłamał, bo jesteśmy na Wyspie Młyńskiej i nic tutaj świątecznego nie ma. On mówił o Wyspie Młyńskiej albo coś o barce przy Wyspie Młyńskiej. Też żadnej barki nie widziałem, także na Wyspie Młyńskiej nie ma żadnych akcentów świątecznych jeszcze. Cały jarmark jest na rynku i na moście. Wracamy wypić grzańca.